Dziewczyna pacjenta z uszkodzonym napletkiem wraca do szpitala w przebraniu pielęgniarki.
Dzięki, że się na to zgodziłeś. Jesteś najlepszym chłopakiem na świecie.
Kobieta chce zrealizować kolejną fantazję erotyczną.
Tak, tylko przypominam ci, że ja nie mogę mieć erekcji, bo mi szwy pękną.
Dobrze, słuchaj, obiecuję ci, będę grzeczna, tak? Tylko pamiętaj, musisz myśleć o czymś innym.
Okej, a co jeśli nas ktoś nakryje?
No ale mnie to jeszcze właśnie bardziej podnieca, a ciebie nie?
Kochanie, ja nie mogę się podniecać.
No tak, zapomniałam, przepraszam. Poczekaj, wezmę wózek.
Co jest grane? Co ty masz w ogóle na sobie?
Bartek.
Peter? Co się dzieje?
Nic.
Nic, a mi to znowu wygląda na coś grubego. Co ty kombinujesz?
Bartek, wracaj na mieszkanie, ja się zajmę Piotrkiem, prawda, kochanie, poradzimy sobie.
Bartek, dam radę, pogadam na, na mieszkaniu.
Nie, pogadamy teraz.
No ale o co mu w ogóle chodzi?
Dobra, Sabina, zostaw nas na chwilę samych, pogadam z nim i zaraz do ciebie przyjdę.
Dobra, czekam w łazience i pospiesz się, tak?
Okej.
No.
Pogięło cię?
Dobra, a twoim zdaniem co miałem zrobić? Sabina strasznie się napaliła, zawsze chciała to zrobić w, szpi- w szpitalu.
Ale nie możesz, masz opatrunek i szwy masz.
Mogę zrobić to innymi sposobami.
Co? Stary, to też jest ryzykowne. Zresztą miałeś jej powiedzieć dość, nie?
No ale ja nie potrafię. Strasznie się boję, że ona mnie w końcu rzuci.
Rozmowie przysłuchuje się dziewczyna, która leży z pacjentem w sali.
Poza tym myślisz, że wszystko między wami jest okej, a wcale tak nie jest.
Dwudziestolatka nie może uwierzyć, jak ten daje sobą manipulować.
No a kim ty w ogóle jesteś i co cię to obchodzi?
Sorry, ale leżę tu już dwie godziny i słyszałam twoje wszystkie rozmowy z dziewczyną. Może dlatego, że mam nudną książkę?
Co ci się stało?
Piotrek, kochanie, ja tu cały czas, cały czas czekam, pospiesz się, no.
Chwilka jeszcze.
No dobra.
Chyba musisz zaspokoić swoją dziewczynę.
Nie, ja ją, ja ją naprawdę kocham. Ale ty masz rację. Ja ją cały czas oszukuję.
Przede wszystkim należy unikać kłamstwa.
Nie, masz rację. Zresztą oboje macie. Muszę z nią porozmawiać i to natychmiast. Poczekajcie tutaj.
Pod wpływem nowo poznanej koleżanki pacjent w końcu zbiera się na odwagę, żeby szczerze porozmawiać ze swoją dziewczyną i postawić granice w ich związku.
Oj, wreszcie jesteś, no chyba zwariuję zaraz.
Poczekaj.
Ma nadzieję, że ta go zrozumie.
Nie mam teraz ani siły, ani ochoty.
No ale przecież nie możesz się teraz wycofać, no ja już cała płonę.
Kochanie, ale ja mam naprawdę dość seksu. Robimy to trzy razy dziennie, to dla mnie zdecydowanie za dużo. Jeśli mamy być dalej razem, to musisz się ograniczyć.
No ale, no ja już się ograniczam, Piotrek, naprawdę.
Ograniczasz? Kochanie, już nie wyrabiam. Nie wiem, możemy to robić raz dziennie i bez żadnych, nie wiem, udziwień, a przede wszystkim bez gryzienia.
No ale no to czemu mi tego nie powiedziałeś wcześniej?
Bałem się strasznie, że mnie w końcu zostawisz, ale... Ale ty mnie kochasz, prawda?
No, no kocham cię, no ale, no słuchaj, wiesz jaka jestem, no ja nie wiem, czy ja po prostu dam radę.
Powiedz, że tak. Co? Czyli co, zostawiasz mnie? Sabina, ty mnie w ogóle nie kochałaś.
Nie no, kurczę, no kocham cię, ale...
Tak, kochasz mnie tylko i wyłącznie dla, dla seksu.
Nie no, nie tylko, oczywiście, że nie tylko, ale no jednak to jest dla mnie bardzo ważne i słuchaj, no ty trochę mnie okłamałeś i ja, wiesz co, nie, to chyba po prostu chyba nie ma sensu i przepraszam cię bardzo, naprawdę nie chciałam.